Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Nie mam klucza. A nagle mam kluczyk! Returning jest. No i witam wszystkich bardzo gorąco, panowie, Pustynia Adanosa. I pierwsze co na sam początek, proszę spojrzeć, mamy ósmą godzinę. Co robimy? Robimy nocne spanie, ponieważ gotikowcy płakali, dosłownie no pisali do mnie z łzami w oczach, że mi tak zjedzie ta pustynia kondycję i psychikę. Robisz nocne spanie, jest godzina szesnasta. Jeszcze będzie mi teraz zabierać kondycję, ale około godziny siedemnastej, osiemnastej zelżeje ta pogoda, ta temperatura, no i już kondycja spadać nam nie będzie. A jeżeli chodzi o fabułę, w oddali widać cztery zielone poświaty nad oazami. Musimy pójść do oaz, tylko tyle i aż tyle. Pokazuję minimapę, oazy mamy rozlokowane tam, gdzie są drzewa. Idziemy. No i proszę bardzo, mamy poświatę, mamy drzewa, czyli jest to w istocie oaza. I tu było kilku przeciwników, których wybiłem poza nagraniem. Była skrzynia, skrzynię już otworzyłem, bo kluczyk wypadał z jakiegoś tam maga. I w takim razie idziemy do oazy numer dwa, przy piramidzie. Oczywiście ktoś mógłby mi zarzucić, że ja cheatowałem, bugowałem gdzieś tam potwory. Powiem wam szczerze, że nie, ponieważ w większości tych mocnych potworów nie wybiłem. A jeżeli chodzi o magów, z którymi rzekomo miałem mieć takie problemy, to ja wam zaraz pokażę, jaka jest technika. Technika typu spamowanie, bo potwory spamują i ty też musisz spamować, żeby jak najbardziej efektywnie, powiedzmy, pokonywać przeciwników. Hmm. Oaza numer dwa również była zrobiona poza nagraniem. No i znowu zabicie potworów, zdobycie klucza, otworzenie skrzynki. Tutaj jeszcze mamy dwie oazy na dole, idziemy tam. Proszę bardzo, trzecia oaza. I czy ja już ją zrobiłem? Ej, nie, jest skrzynia, w sensie potwory wybite, ale...
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
To ciekawe. Czekaj, czekaj, nie ma potworów i nie mogę otworzyć skrzyni. W takim razie gdzie jest klucz? Wiecie, czego ja się boję? Że ja tu gdzieś zabiłem bossa, wypadł kluczyk, ja go nie podniosłem, bo z bossów yy, trzeba wyciągnąć samemu przedmioty. Ognik nie podnosi. I w tym momencie bez klucza jestem w totalnej dupie. Ale po oaza numer trzy idziemy do tej ostatniej, czyli tak naprawdę prościutko. Proszę spojrzeć, mamy osiemnastą zero sześć, ja odpalam się na śpiwór. O, myślę, koło dziewiętnastej, dwudziestej przestaje nam zabierać kondycję, sprawdźmy to. dziewiętnasta godzina w grze.
Tak, i już proszę zauważyć, czyli ten okres od dziewiętnastej do godziny, no dziewiątej prawdopodobnie rano, mamy ten czas, kiedy to możemy wykonywać całą tę lokację bez utraty wytrzymałości. Także no mówię, no gotikowcy mnie straszyli, gotikowcy sami siebie jeden drugiego nakręcą, że ten mod jest trudny, że jakiś sko... Nie ma tu żadnej trudności, tu są mechaniki. Podkreślam to wielokrotnie. Jeżeli nie wiesz, że tracisz kondycję w ciągu dnia, to będziesz uważał, że pustynia jest trudna. No ale jeżeli zauważysz, że tracisz tylko kilka godzin dziennie, kiedy jest największy gorąc, no to zauważysz, że wystarczy użyć mechaniki snu, żeby skontrować mechanikę utraty kondycji. Proste, mordo. Okej, mamy ostatnią oazę i jest tu skrzynia? Jest, jest również otwarta. W takim razie ja się pytam, cholera, dlaczego jedna skrzynia nie może zostać otworzona? Gdzie jest kluczyk do tej skrzyni? Czy ja sobie zabugowałem gierkę w tym momencie? Jeszcze raz monsterka się napiję i jeszcze raz wrócę do oazy. Mm. Zobaczcie proszę przeciwników lokalnych. No kolcogrzbiet, no nie stanowią problemu. Ja jeszcze pamiętam nie tak dawno taki kolcogrzbiet to był boss. Pomyślmy. Czy coś tu w okolicy jest? Bo oczywiście boss, jeżeli był, to już padnięty. Co nam mapa powie? Informacje, które możemy zauważyć na mapie. Jest jakieś coś typu jaskinia chyba. I golem ogniowy. Golema zaraz wytestujemy, a tutaj jaskinia. Być może w niej będzie kluczyk. Tylko pytanie, czy zebrałem... Aha, ona jest zamknięta. Interesna. Czekaj, czekaj. Ja jestem święcie przekonany, że ona wcześniej była otwarta, ale... No nie wiem. Proszę, niech się nie okaże, że ja zabugowałem sobie tę gierkę, bo nie wytrzymam. Naprawdę. Jeśli się okaże, że ten kluczyk wyparował, to ja chyba tego moda wyparuję. Tu są jakieś ołtarze. Oho. O kurde. Nie pierdol. Czy to są takie teleportery w obrębie tej lokacji, czy to wszystko musimy aktywować? Mam nadzieję, że to są tylko teleportery dla naszego ułatwienia, powiedzmy, bo jeżeli ta lokacja polega na wypełnieniu wszelakich tych, kurczę, ołtarzy, to mnie się już odechciało. Można olać tę skrzynkę w oazie, zróbmy te piramidki, bo już pokazuję. Są dwie piramidy, mniejsza i większa. Do tej większej to zdaje się mam nawet teleport i zaraz tam możemy podejść. Ale czy ona została... No właśnie, ona jest zamknięta.
Co? Kamienna taj... Nie, nie mówcie mi, że ognik podnosi przedmioty przez ścianę. Prawdopodobnie tak właśnie jest, no ale okej. Ja tam się nie przebuguję. W takim razie idziemy do tej dużej piramidy. I tu był boss, którego no pokonałem. Boss nie był skomplikowany. Ty. Teleporter. Pyk. I w tym momencie wchodzimy do ów piramidy. Co kurcze?
To nic nie da.
W takim razie w poprzedniej piramidzie też pewnie będzie interakcja na drzwiach. Wracamy tam. Oho. Co ciekawe, tu był boss o tych właśnie węży pustynnych. I miał chyba z sześćdziesiąt K H P, ale nie był naprawdę skomplikowany, bo no widzicie, jaki to ma moveset. Te węże to też jest prank, a nie potwór. O kurde. Coś mnie w plecy atakuje. Zdochnij, zdochnij. Kolejny teleport. Studnia.
Czym?
Brak przedmiotu klucz do studni. No i jest to zaznaczone na mapie. Ale ja tu nie muszę być. I zaraz obok jest jakiś piedestał, tak? Co to jest? To ten budynek jest zaznaczony. O co tu chodzi, ty? Czy jest... Okej. Załóżmy, że jest odpowiednia kolejność, czyli używamy... Wezejdź z drogi, ty kurcze, ogniku. Pyk. Już nie. Czyli używamy jeszcze raz środkowy, następnie
Hej, ty!
ognik, lewy, czyli środkowy lewy.
Hej!
Kurczę, ten ognik to jest prank. Źle. Jeszcze raz lewy? Nie. Ej, zabugowane, przecież... Nie rozumiem. Czy ja czegoś nie aktywowałem na mapie? Teraz już żaden przycisk nie działa, piękne. <laughs> Idziemy do tej małej piramidy. O kurde, jakiegoś bossa jeszcze zagrowało. Ishikurat. Ale nie będę wam ściemniał, że on stanowi trudność, bo widzicie, jaki on ma moveset. On ma moveset bazowego kolcogrzbieta. O kurde.
Co nic tak naprawdę nie zmienia. Tak długo jak nie padam na ciosa, no to sami widzicie. I sikurat, kamień duszy i pazury. I te teleportery rozsiane po planszy, o co tu chodzi? To jest chyba kamień teleportacyjny, tak. Ale to jest ten mój. A tu są te ichnie, starożytne. Through. Coś się dzieje, coś się święci. Zbadaj tabliczkę. O! Brakuje części tablicy, ale jakiś progres, panowie. Obok małej piramidy znalazłem ołtarz starożytnych, widać jakieś inskrypcje, napisano. Kamienna tablica została podzielona na części, aby żaden śmiertelnik nie mógł się dostać do dużej piramidy. A co ciekawe, w dużej piramidzie te pierwsze odrzwia się odsunęły, ale później mamy drugie, które to trzeba aktywować jakimś tam interakcją, czyli gotikowcy pomyśleli, bo przez zwykłe drzwi możemy się przebugować, a już przez takie z interakcją, no musimy zdobyć przedmiot do interakcji. Połowę tablicy posiada tytan, którego można przyzwać za pomocą berła Adanosa. Za to druga połowa tablicy znajduje się w wieży przeklętej. Ja już tam byłem. Ta wieża to jest boss, a boss mnie one-shotuje. I nie chodziło to o Kajmę, bo Kajma to był leszczem akurat. W sensie ten Kajma występujący w Returningu, a nie ten Kajma występujący I R L, chociaż on też leszczem jest. Tak, można powiedzieć zaczepnie, ja szanuję tę osobę. Jednak do zasilenia berła Adanosa potrzebny jest pewien artefakt. Może powinienem rozejrzeć się w otchłani na środku płaskowyżu. Otchłań to jest chyba taka zapadlina, dziura, ponieważ przechodziłem, coś takiego widziałem na środku. Ale zobaczmy. Wiemy, że na drzwiach... Aha. Na drzwiach są interakcje, ale nie w tym wypadku. Na drzwiach dużej piramidy jest interakcja, na drzwiach małej piramidy nie ma interakcji. Czyli co? Została mi duża piramida i została mi otchłań. I zo- otchłań to ta dziura na środku. I została mi, kurczę, opcja w wieży z Big Bossem. Powiedzmy, że pójdę tutaj i zbadamy jeszcze tutaj te jaskinie na dole. Tutaj to ma być. No coś jest. Jakaś dziura w ziemi. Ale znowu wyczyszczone, bo tu były potwory. Skoro nie ma potworów, oznacza to, że ja to zwyczajnie wytłukłem. No pa.
Nie ma nic. Tam jest niby możliwość przekradnięcia się dalej poza ten wąwóz, ale to trzeba by mieć jakąś lewitację, coś. W takim razie plac świątynny. I wracamy do tej rozpadliny, do dziury w ziemi. Jeżeli tam nie będzie niczego, no to nie wiem co dalej. Ognik przedmioty przez powierzchnię ziemi podnosi, to jest tak piękne. Fajna ta mechanika, ja nie rozumiałem na początku, jak ognik działa, teraz rozumiem. Ale sam fakt, że przez ściany podnosi przedmioty, to jest... Kurde, no nie wiem. Mechanika jest, ale jest taka słabo działająca. Pa, jest ta rozpadlina wielka. Ja już tu byłem. Czy tam jest woda? Musi być woda, skoro jest studnia zaraz obok, to tu musi być woda. Co prawda są skalne półki, których to można by użyć, żeby się zdesantować. No niby to nawet działa jakoś. Through. Kurde. I through. Dobra, pełzacze. To akurat znany przeciwnik, więc tutaj trudności on nie stanowi. Ja się tylko schyluję. I co, myślę, że samych pełzaczy wy nie chcecie oglądać, ja też nie chcę. Ja już chciałbym jak najszybciej mieć ten wątek z głowy, tak T B H. Ale co ciekawsze akcje wam mogę pokazać. Ty, to są jakieś lepsze wersje peł... Pff, dobra, to są lepsze wersje pełzaczy, bardziej spamujące. Gwarantuję wam. Jasne, one nie są super mocne, ale tak szybko atakują. Tamten miał cztery tysiące. Ten ma trzy tysiące dziewięćset. Co? Nie mają ujednoliconego H P? Ten ma trzy tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć. O co chodzi? Trzech przeciwników obok siebie i każdy z inną pulą zdrowia. Dobra, skok wiary. Through. No i dedek. Trzeba na ten daszek spaść perfekcyjnie, bo inaczej miortw. Dobra, jakieś tabliczki. O to chodzi, powoli postać się rozwija, nie powiem, że nie. Tylko mnie bardzo kusi ta ostatnia halabarda. Oho, pierścień uzdrowicieli. Jakieś wpisy w dzienniku. Ten znowu ma inną ilość zdrowia, o co chodzi? W wielkiej dziurze w środku płaskowyżu znajduje się gong. Gdybym miał tylko coś odpowiedniego, żeby w niego uderzyć. Jak gong, no to trzeba mieć jakąś maczugę. Jakiegoś obucha. A jako że obuch to super broń Adanosa. Teoretycznie? Co oni pierdolą? Przecież ja mam młota Adanosa.
Panowie, ja już myślę jak gotikowiec. sto procent młota Adanosa użyjemy, aby to y, zadąć w gong. Ty, no gong jest. A wiecie, że to jest model z Gothica jedyneczki? Oglądałem ostatnio... Ty! Nie ma interakcji.
Czym?
Duża pałka. Czyli jednak nie młota Adanosa. W momencie, kiedy mamy młota Adanosa, przedmiot questowy. Dlaczego Returning? Dlaczego? Przecież my mamy... Nic nawet nie powiem. Mamy młota, no wy wiecie, nie brońcie nawet Returninga, proszę, nie brońcie logiki tego moda, bo tu nie ma logiki. My nie mamy pały drewnianej, bo my nie potrzebujemy pały. My potrzebujemy młota, który to już posiadamy, ale nie, Returning mówi, że wy macie mieć pałę. Jakąś tam już, nieważne jaką, ale pałę, żeby y, uderzyć w gong. Oho. Czekaj, bo tu jakiś obalacz się pojawił. Obalacz poleciał, kamienny obalacz. Przeżył. Wpis w dzienniku. Znalazłem pałkę do gongu. Wydaje mi się, że na początku kanionu widziałem gong. No tak, widziałem. Nie ma problema. Natomiast gdzie ta pała? Czekaj, czekaj. Czy ognik już to podniósł? Nie zwróciłem uwagi. Pożeracz rudy. Ja nie rozumiem. Prawdopodobnie już podniosłem tę pałę. Wróćmy w takim razie... Nie. No tak. Wróćmy do gongu. Through! Nic się nie stało. Z daleka słychać jakieś odgłosy, uderzę mocniej. Coś się zbliża, powinienem stanąć wyżej obok tej wielkiej kolumny. Nic ja nie, panie Maju. Kolumna wygląda niestabilnie. Pojawił się jakiś wielki... Co to jest w ogóle? Wiecie, co jest osrane? Raz, że nie mogę temu przeciwnikowi odbierać yy, zdrowia. A dwa, że on spamuje, a trzy, że jest tak powiększony model, że pewnie detekcja kolizji się popierdoli za chwilę. Uff, nie wiem, no panowie, nie wiem.
О, ну и вонит тебя.
Że mam stanąć przy wielkiej kolumnie, ale że ja mam kolumnę na niego zrzucić? Tam jest kolumna, czekaj, czekaj. Na hita mnie robi. Wielki gong. Raz, dwa, trzy. Powinienem stanąć wyżej, w takim razie stajemy wyżej. Sru. I czekamy.
I się pojawia boss. Kolumna wygląda niestabilnie. Czekamy na bossa. Boss się pojawia tu. Aha, i staje idealnie pod kolumną. To bardzo interesujące. Ja wtedy tę kolumnę... True? Nie wiem, kurczę, no nie wiem, nie chcę obrażać tego moda.
Nic tu nie ma.
Zajebista interakcja, fajny skrypcik tego. Zdo- zdobyłem jakiś zardzewiały klucz. I co? Jakaś tam runiczna płytka, jakieś tam miksturki. Może to był kluczyk do tej skrzyni.
Bez właściwego
Ciekawe. Czekaj! To w poprzedniej oazie ja próbowałem zrobić interakcję typu łamanie zamka i wtedy wyskakuje informacja, że bez właściwego klucza.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
To ciekawe. Ale ja muszę kliknąć prawy przycisk. Być może ja mam kluczyk do tamtej skrzyni, wracamy. Panowie, na trzeźwo... No przepraszam, ale na trzeźwo nie da się tego moda wykonać, bo robisz włamanie na zamek, który wymaga klucza, więc w ogóle tej interakcji typu złamanie zamku nie powinno być. Ale jest. I mówi ci, że potrzebujesz klucza, ale... <laughs> No rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli ja miałem... Jeżeli ja miałem klucz w ekwipunku, to kurczę, gierka mnie strollowała. Gdzie ta oaza? Jest ta skrzynia.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Nie mam klucza. A nagle mam kluczyk! Returning jest. Dobra, ale co wiemy? Tajemnica Adanosa. Wydaje mi się, że na początku kanionu widziałem gong. Gong był, skrzynie otwarte. Kluczyki zdobyte. Być może już jesteśmy w stanie wejść do sanktuarium, czyli ściana płaczu
To nic nie da.
to nic nie da. Kurde. To bardzo źle, że nic nie da. Aha, czekaj. Jednak do zasilenia berła Adanosa potrzebny jest pewien artefakt. Berło używamy, aby przyzwać tytana Adanosa. Co? Połowę tablicy posiada tytan, którego można przyzwać za pomocą berła Adanosa. Druga połowa tablicy znajduje się w wieży. Okej. Czyli na początek musimy przyzwać wielkiego tytana. Do zasilenia berła potrzebny pewien artefakt. Zobaczmy, co my w ogóle posiadamy. Jakieś losowe przedmioty z wykrzyknikami.
Ha. Co robimy, panowie? Czy berło będzie bronią, przedmiotem fizycznym? Płyta pancerza Karakusta. Jakieś tam odporności to nie. Kolec grzbietowy to nie. Ty, no ewidentnie. Czegoś mnie tu brakuje w ekwipunku. Berła Adanosa. A. Jeszcze ktoś wspomniał, żeby pójść do wioski goblinów na środku tej pustyni. To za chwilę. Mimo wszystko ja jeszcze bym spróbował zrobić tam na dole tego ognistego golema i później idziemy do wieży Wielkiego Maga. Ja wiem, że nie jestem w stanie go zabić, ale samą wieżę możemy chyba spróbować zbadać. Tutaj coś jest na mapce, tak? Tak. I zdaje się, że ja tam wcześniej nie byłem. Ale hola hola. Sekundka. Siódma rano. Tu jest jakiś zbiornik z wodą, ale mnie nie interesuje to, tylko bardziej pójście na razie w tę stronę. I zauważcie proszę, że na obrzeżach mapy nie tracimy kondycji, nawet kiedy jest upał. Kurde. Muszę dalej pójść, bo coś tam jeszcze jest niezbadane. No proszę spojrzeć, jest jakieś coś zamarkowane zaraz obok mnie, ale no nic tu nie ma. W takim razie Fata Morgana. I ja wracam do tych pełzaczy, które by... O! Ołtarz. Aktywujemy. I wracamy do tych pełzaczy. Pojawiają się jaszczurki. A ja się pytam, dlaczego jaszczurki? Jak to na tym etapie rozgrywki już trudności w ogóle nie stanowi. Jakaś oaza. Natknąłem się na małą oazę przy klifie. Trzeba się tu dobrze rozejrzeć. Coś wydaje się świecić obok wodospadu. Pierścień magii podniosło. W sensie samo się nie podniosło, ognik podniósł. Esencja lecznicza. I tyle. A jest! Klucz do studni. O kurde. Ja cały czas zapominam, że przedmioty typu questowe, typu głównego wątku nie są podnoszone przez ognika. Cholera, panowie, to powoduje, że sporo rzeczy nie byłem w stanie zainteraktować, ponieważ no zwyczajnie ognik zamulił, a ja święcie przekonany, że on to podniesie, zwyczajnie skipowałem te fragmenty. Idziemy w takim razie do studni. Coś powoli... No nie jest tak głupi ten wątek, jak widzowie sugerowali, że się zatnę, że coś tam. Ty czekaj, bo to jakiś boss. Jest lipa, bo dużo naraz trzeba wykonać w tej obrębie tej lokacji, ale da się zrozumieć. Studnia. O kurde, napełnij butelkę świętą wodą.
Czym?
Nie masz butelki.
Czekaj, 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 czekaj. Co? Pokażę wam, jak wygląda walka z przeciwnikami, którzy tak naprawdę spamują. Czyli co, jak wiemy, że przeciwnik spamuje, to robimy full kondychy i my go spamujemy. Pa. Mózgu nie wymaga ten mod. Naprawdę, tu ostatnią rzeczą, jaką masz robić, to jest... No, oczywiście mnie spalił, spopielił. Z jakiegoś powodu jego cios teraz nie został zaliczony. Isru, serce ognistego golema. Oczywiście zdobyłem umiejętność wyciągania serc z potworów, a sam golem nie był nawet bossem. To co, wychodziłoby na to, że idziemy do tej nieszczęsnej wieży z czaszką? A to oznaczałoby, że będzie się trzeba skradać, bo ja wiem, że bossa w samej wieży nie pokonam. Patrzcie, stoi dumnie jak paw. Nie atakuje. Ale to nie o to chodzi, żeby z nim walczyć. Bo ja chciałem zobaczyć tylko, czy jestem w stanie wyzbierać przedmioty. Ja tu już mówię, wcześniej byłem. Próbowałem okraść go. Oho, skrzynia. Tylko już widzicie, no byłem, wyzbierałem przedmioty. Ale mimo to nie pozwoliło mi to zdobyć berła. Jest skrzynia, jest jakaś tabliczka.
Nieciekawe.
Każdy, kto poszukuje wiedzy, zawsze ją znajdzie. Pozostaje tylko pytanie, jaka jest cena za tę wiedzę? I to jest bardzo dobre pytanie. Czym przyjdzie mi zapłacić? Zdrowiem psychicznym wychodziłoby na to. No kurde, na drzewie się zaciąłem jak pierdolnik najgorszy. What the fuck? Co? No nie, no nie, no przez ścianę mnie atakuje. No panowie, powiedzcie mi, że Returning nie jest spieprzonym modem. <laughs> Ale ta gierka to jest pieprzony prank, ten mod.